Cześć, jestem Mariusz, jestem fizjoterapeutą i dziś do naszego gabinetu trafiła pacjentka z problemem, jakim jest rozejście mięśnia prostego brzucha. Rozejście mięśnia prostego brzucha jest zaburzeniem funkcjonalnym i strukturalnym, gdzie dochodzi do oddalenia od siebie mięśni prostych brzucha przy jednoczesnym rozejściu kresy białej. Objawia się to widocznym uwypukleniem środkowej linii ciała. Problem ten dotyczy najczęściej kobiet podczas ciąży i po porodzie, ale także może przytrafić się mężczyznom i dzieciom. Teraz pokażemy Wam kilka zalecanych ćwiczeń. Aby ćwiczenia przyniosły żądany efekt, musimy je wykonywać przynajmniej 3 razy w tygodniu przez okres minimum 3 miesięcy. Przejdziemy teraz do pierwszego ćwiczenia, jakim jest koci grzbiet. Dobrze, teraz zrobimy tak. Pogłębiamy kifozę piersiową, czyli wciągamy mocno brzuch do środka, pogłębiamy plecy i robimy koci grzbiet. Robimy wdech, prostujemy plecy, robimy wydech. Cały czas mięśnie napięte. Ćwiczenie wykonujemy 10-15 powtórzeń. I znowu pogłębiamy kifozę piersiową, czyli robimy koci grzbiet, robimy wdech, mocno pępek przyciągamy do środka i robimy wydech. Prostujemy plecy. Tak? Mocno głowę chowamy do siebie, pogłębiamy plecy, wciągamy mocno pępek do środka. I znowu. Dobrze. Teraz przejdziemy do następnego ćwiczenia. Będziemy unosić lewą rękę, prawą nogę. Tak? Z mocno wciągniętym brzuchem. Na każdą stronę robimy po 10 powtórzeń. Wracamy. Unosimy teraz prawą rękę, lewą nogę. Mocno plecy proste, wciągnięty brzuch. I robimy wydech przy opuszczaniu. Przy podnoszeniu robimy wdech mocno nosem. Utrzymujemy taką pozycję przez kilka sekund. Opuszczając robimy wydech ustami. I znowu prawa ręka, lewa noga, wdech. Utrzymujemy pozycję w napięciu. Opuszczając robimy wydech. Dobrze. Kolejnym ćwiczeniem to już będzie ćwiczenie z piłką. Piłkę wsadzamy sobie między tutaj nóżki. Tak. Dalej jesteśmy w klęku podpartym. Mocno stopy zadarte. Tu, tu, tak. Podnosimy piłeczkę ściśniętą między nogami do góry. Staramy się troszeczkę unieść. Napinamy brzuch, wciągamy pępek. Przytrzymujemy kilka sekund, opuszczamy. I znowu robimy wdech, mocno, podnosimy piłeczkę do góry. Opuszczamy, robimy wydech. Cały czas mięśnie brzucha napięte. Pępek wciągnięty.
Każde ćwiczenie wykonujemy przez 10-15 powtórzeń. Dobrze. Teraz przejdziemy do ćwiczeń w leżeniu na plecach. Pierwszym ćwiczeniem w leżeniu na plecach będzie z piłką między nogami. Mocno ściśnięta piłka. Unosimy pośladki do góry, robiąc wdech. Mocno brzuch napięty. Robiąc wydech przy opuszczaniu. Piłka mocno ściśnięta. Dobrze, robimy wdech, unosimy biodra do góry, mocno brzuch napięty i robimy wydech. Każde ćwiczenie wykonujemy po 10 powtórzeń. I znowu do góry pośladki, mocno napięte pośladki i brzuch i robimy wydech. Dobrze, mocno do góry, jeszcze, trzymać, trzymać i opuszczamy. Wydech. Piłka mocno ściśnięta, tak żeby nam nie uciekła. Mocno pośladki do góry, zaciskamy pośladki i brzuch i opuszczamy, robiąc wydech. Dobrze. Teraz przejdziemy do następnego ćwiczenia, też w pozycji leżącej na plecach. Piłka dalej jest między nogami, tylko przekładamy raz nogi w jedną stronę, tak żeby nie wypuścić piłki z nóg i przekładamy na drugą stronę. Na każdą stronę robimy po 10 powtórzeń. Staramy się trzymać cały czas piłkę, żeby nam nie uciekła. Brzuch jest cały czas napięty. Przy ćwiczeniach także oddychamy, robiąc wdech i wydech. Tak, mocno, mocno. Trzymać mocno piłkę, żeby nie wyskoczyła. Dobrze. Teraz robimy tak zwaną deskę, czyli plank. Pacjentka przechodzi do pozycji leżącej, czyli w łokcie podparte. Unosimy tutaj pośladki do góry i trzymamy mocno plecy proste, mocno brzuch wciągnięty, pępek ku sufitowi i trzymamy jak najdłużej, tak żeby wytrzymać jak najdłużej. Mocno plecy napięte, brzuch tak samo. Tak. I oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Mocno plecy napięte, nie puszczamy, tak żeby mięśnie poczuły. Tak, nie puszczamy tego brzucha. Trzymamy, trzymamy. Dobrze. Można chwilkę odpocząć. Dobrze. Teraz przejdziemy do planku na boku. Opieramy się na lewy łokieć. Unosimy bioderka do góry. Mocno brzuch napięty. Wciągamy mocno pępek do środka, trzymając. Utrzymujemy cały czas napięcie. Tak. Nie jest to łatwe ćwiczenie, jest to trudne ćwiczenie do opanowania, ale bardzo skuteczne.
Po tym ćwiczeniu przechodzimy na przeciwną stronę. Widoczne rozejście mięśnia prostego z osłabieniem mięśni brzucha powinno być konsultowane z lekarzem lub fizjoterapeutą. Odpowiednia dobrana fizjoterapia pozwala znormalizować napięcie w jamie brzusznej, zmniejszyć dolegliwości w trzewiach, przywraca symetryczny wygląd i elastyczność mięśni brzucha.